Witam was ponownie. Gramy dalej w Gothic. No i kontynuujemy sobie wyprawę z Dustim do obozu bractwa, czy tam obozu na bagnie, czy tam obozu sekty. Różnie to jest nazwane. Hehehe. Ale dobra. Okej, już jesteśmy prawie na miejscu. Ci idą po wydzielinę pełzaczy do kopalni. Ciekawe, czy ci strażnicy nas tutaj zaczepią w jakiś sposób. Czy będą się pytać, kogo przyprowadziłem?
Pogadajmy lepiej.
Nie, nie pytają się o dziwo.
Nie Zawsze to samo.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej. A i chodź tu. <laughs> Co on odwala? A możemy pogadać z Melvinem?
Ludzie zawsze gadają. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Powinno być jakieś coś, że przyprowadziłem Dustiego i będzie: o, teraz możemy iść razem popalić bagienne ziele. Z moim kumplem.
Na nikim nie można polegać. Ot co.
Dobra. <clears throat> Okej. Dobra, sobie zapiszę.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
Okej, czyli w zasadzie... <laughs> Mam same przyjęcia. W zasadzie... Został nam tylko jeden guru.
No, idź tam usiądź sobie. <laughs> Stoi. Dobra. W każdym razie został nam tylko jeden guru, ten na dziedzińcu. Tylko że za Chiny nie pamiętam jak... Co się robiło, żeby go, wiecie, żeby z nim zagadać. Nie wiem, zaraz będę musiał tam iść i coś wykombinować. Idziemy na dziedziniec, zaraz zobaczymy, może będzie tu jakiś koleś, który nam pomoże. Bo zapewne nie będzie chciał z nami gadać ten guru, chyba że
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tajon.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jest tu jakiś może nowicjusz, który by nam pomógł.
Jeśli myślisz, że...
Może
Zawsze to samo.
Czekaj,
Talas jest. Może Talas nam pomoże.
To się chyba nigdy nie skończy.
Może.
Jakoś. <clears throat>
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To nie było zbyt mądre.
Nie. Nie jestem w stanie. A jakbym tak do niego zagadał? Jednak.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Lepiej o czymś innym.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Niech śnią.
Zawsze to samo. W czasach na nikim nie
Nie, dobra.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
można polegać.
Chyba nie tego save'a wczytałem, co trzeba, no. Też mi się tak wydaje. <laughs>
Nie powinieneś wierzyć.
Ludzie zawsze gadają.
Kurde, nie wiem co teraz.
To nie mój problem. Jeśli myślisz, że...
Kiedyś takie sprawy załatwiało.
Co ja mam teraz robić?
Ludzie zawsze gadają.
Nie wiem, w jaki sposób możemy
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
nakłonić...
Czekaj, lepiej. To nie było zbyt mądre.
Może z jakimś nowicjuszem wystarczy?
Ludzie zawsze gadają.
Chcę do was.
Chcesz powiedzieć, że postanowiłeś Idź, porozmawiaj z
Wierzę, że w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dawno temu.
Czekaj, lepiej się
Co powinienem?
To miejsce wiary, bracie.
Mam już dość.
Nie posiadamy wiele, ale chętnie dzielimy.
Myślałem, że było już dawno
Porozmawiaj z którymś z guru.
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie.
<laughs> Może...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może więcej nie
Nie wiem, no. Musimy znaleźć kogoś, kto będzie chciał...
Anna Biba. 4 balów. Raz, dwa, trzy, cztery. Łe, dobra, to mam. Ło, to już możemy zostać, okej.
Myślałem, że to się skończy.
To co, zostajemy, nie?
Niektórzy w ogóle się nie nauczą.
Ja myślałem, że wszystkich balów trzeba przekonać, a tu się okazuje, że wystarczy 4.
Jeśli myślisz, że...
Czyli w zasadzie dwóch. Dwóch nie musieliśmy przekonywać. A, dobra.
To nie...
Jeśli dobrze liczę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra, to idziemy do Cor Kaloma w takim razie.
Ludzie zawsze gadają.
Niech nas przyjmuje.
Pewnie masz rację.
<clears throat> Okej.
Ludzie zawsze wiedziałem, że będą kłopoty.
Mam już dość tej paplaniny.
Czego chcesz?
Chyba udało mi się przekonać Balów. Bal Orun uważa, że jestem godnym sługą śniącego.
Czekaj.
Mów dalej.
Się do tego
Bal Kadar ma mnie za pojętnego ucznia. Bal Namib jest przekonany co do szczerości mojej wiary.
I?
Bal Tondral uważa, że powinienem zostać przyjęty. Przyprowadziłem mu nowego ucznia.
Załatwiało się inaczej.
Dobrze. Jeśli balowie przemawiają za tobą, to mi wystarczy. Masz. Załóż to. A teraz idź robić coś pożytecznego.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Tylko tyle? Żadnego powitania? Ani nic?
Witamy.
O wiele lepiej.
Przestań się tu kręcić.
<laughs>
Zrób coś pożytecznego. Zanieś to ziele do starego obozu i daj je Gomezowi. Gdyby jego siepacze stwarzali ci jakieś problemy, powiedz, że przysyła cię Cor Kalom.
Czy musimy iść
Jeszcze tu jesteś?
teraz do starego obozu znowu.
Od razu wiedziałem, że będą.
Kij. Ale jeszcze.
Zbudź się! Czego
Masz dla mnie jeszcze jakieś zadania?
W nowym obozie kilku ludzi zaczęło uprawę ziela na własną rękę. Chcę, żebyś położył temu kres.
Jak?
To już nie moja sprawa. Ich obozowisko musi znajdować się gdzieś w pobliżu nowego obozu.
Bo jakby nie to nie.
Wiesz, co masz zrobić.
Być jednak ziarno prawdy.
Wracaj.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tak? Cóż.
Myślałem, że to się
Jakie
Moje
nigdy nie zmieni.
Dobra.
Do zobaczenia.
Obyś...
Dobra, no to na razie tyle w takim razie. Jesteśmy pancerz. Jakiś tam. No i musimy iść teraz do starego obozu znowuż.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ojojojoj, no niestety. Znowu będziemy musieli, kurczę, się trochę nachodzić.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A, takie życie już.
To nie mój problem.
Inaczej niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się już więcej nie powtórzy.
O, Lester chce z nami gadać.
Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Aha.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Dobra, ale my na razie nie zrobimy tego.
Niech
O, rozdział drugi. My na razie zrobimy sobie te dwa zadania, wytwórnia ziela i dostawa ziela dla Gomeza, i później się zabierzemy za ten kamień ogniskujący, bo kamień ogniskujący to już jest część zadania głównego. Czy już takie zadanie, które fabułę do przodu trochę popchnie. Czy może sobie zabijemy tu parę zwierzątek. O, już teraz mi prawie obrażeń nie zadają. <laughs> Jak mało życia mi biorą teraz. Lol. Lol. Hech lol. Wow, ile kretoszczurów. To będzie doświadczenia.
100, 150, 200, 250. 250 doświadczenia za kurde, za 5 kretoszczurów, no. Nieźle. Naprawdę warto expić tutaj. Można szybko sobie ponabijać level. Okej, w sumie już jesteśmy przyjęci do obozu bractwa, więc ja po prostu sobie jeszcze dojdę kawałek, myślę, dobra, tego jeszcze nie bijemy, bo jesteśmy za słabi jeszcze. Ale myślę, że dojdę do starego obozu i będziemy już na dzisiaj kończyć, bo w sumie mówiłem, że będę wygrywał dopóki, czyli skończę, jak zostaniemy członkiem obozu. A myślałem, że jeszcze będę musiał tego jednego bala przekonać, ale się okazało, że wystarczyło 4. Więc w zasadzie dojdę do starego obozu i tyle na dzisiaj będzie i zobaczymy się znowu za... Znaczy zacznę nagrywać pewnie znowu za jutro albo za parę dni, jak będzie mi się chciało. No. Okej. <clears throat> O kurde, wilk. Nie wiem, czy dam radę. Trzeba się zabezpieczyć save'em. Może... Kurde, za mało obrażenia mam trochę. Muszę sobie siłę zwiększyć. Dobra, ilość życia i pancerz mamy spoko. Ale muszę sobie siłę na pewno zwiększyć. Te 20 punktów trzeba będzie zainwestować w siłę, no. Bo inaczej to... Teraz się zabiję. Ty kurde. No daj, chodź tu. Nie dosięgam. Patrzcie, no wejdzie ci na ten, nie? I...
Patrzcie, no co za... Co za gówieno. Ci wskoczy i... Oh my god. No nie można... O! No. Jest, udało się. Uf, f, f. Dobra. Na razie.